Zadanie pierwsze. Podaj dziedzinę danego równania, następnie sprawdź, czy liczby podane obok równania spełniają te równanie. No i mamy podane równania. W podpunkcie A nasze równanie to cztery x kwadrat równa się trzydzieści sześć. No i mamy sprawdzić, czy liczby minus trzy i trzy spełniają te równanie. Najpierw oczywiście wyznaczamy dziedzinę naszego równania. Widzimy, że nie ma mianownika, nie ma pierwiastka, zatem dziedzina to liczby rzeczywiste. No to sprawdzamy dla x równego minus trzy. W naszym równaniu w miejsce x wstawiamy liczbę minus trzy. Otrzymujemy cztery razy minus trzy do potęgi drugiej równa się trzydzieści sześć. Minus trzy do potęgi drugiej to jest minus trzy razy minus trzy, czyli dziewięć. Mamy cztery razy dziewięć równa się trzydzieści sześć, zatem trzydzieści sześć równa się trzydzieści sześć. No i widzimy, że lewa strona równania równa jest prawej stronie równania. Stąd wniosek, że liczba minus trzy spełnia równanie cztery x kwadrat równa się trzydzieści sześć. Dokładnie to samo robimy dla x równego trzy, czyli w miejsce x wstawiamy trójkę i sprawdzamy, co się dzieje. trzy do potęgi drugiej to jest trzy razy trzy, czyli dziewięć, równa się trzydzieści sześć. cztery razy dziewięć to znów trzydzieści sześć, jest równe trzydzieści sześć. Stąd liczba trzy spełnia równanie cztery x kwadrat równa się trzydzieści sześć. W podpunkcie B nasze równanie wygląda w ten sposób. Najpierw wyznaczamy dziedzinę, znów nie ma mianownika, nie ma pierwiastka, zatem dziedzina to liczby rzeczywiste. No i sprawdzamy po kolei nasze liczby, czyli najpierw x jest równy minus pierwiastek z trzech, czyli w naszym równaniu w miejsce x wstawiamy minus pierwiastek z trzech. Otrzymujemy minus pierwiastek z trzech do potęgi drugiej, minus trzy przepisujemy i w drugim nawiasie minus pierwiastek z trzech minus pięć jest równe zero. Wykonujemy potęgowanie. Minus pierwiastek z trzech do potęgi drugiej to minus pierwiastek z trzech razy minus pierwiastek z trzech, zatem pierwiastek z dziewięciu, a to jest trzy. Minus trzy przepisujemy i w drugim nawiasie minus pierwiastek z trzech minus pięć jest równe zero. trzy odjąć trzy daje nam zero i w drugim nawiasie nic nie zmieniamy. Jest to wciąż równe zero. zero razy cokolwiek daje nam zero, czyli z lewej strony mamy zero, z prawej strony równania mamy zero, zatem liczba minus pierwiastek z trzech spełnia nasze równanie. Teraz dla x równego pierwiastek z trzech. No i znowu w miejsce x wstawiamy pierwiastek z trzech, czyli otrzymujemy pierwiastek z trzech do potęgi drugiej, odjąć trzy i w drugim nawiasie pierwiastek z trzech odjąć pięć jest równe zero. Pierwiastek z trzech do potęgi drugiej to jest pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, zatem pierwiastek z dziewięciu, a pierwiastek z dziewięciu to po prostu trzy. Minus trzy przepisujemy i w drugim nawiasie pierwiastek z trzech minus pięć równa się zero. trzy odjąć trzy daje nam zero i drugi nawias przepisujemy. Jest równe wciąż zero. No zero razy cokolwiek daje nam zero, czyli z lewej strony równania mamy zero, z prawej zero, zatem liczba pierwiastek z trzech spełnia nasze równanie.
No i dla x równego pięć w naszym równaniu za x wstawiamy piątkę tym razem, czyli mamy pięć do potęgi drugiej odjąć trzy i w drugim nawiasie pięć odjąć pięć równa się zero. W pierwszym nawiasie wykonujemy potęgowanie, pięć do potęgi drugiej to jest pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć, minus trzy przepisujemy i w drugim nawiasie pięć minus pięć przepisujemy. dwadzieścia pięć odjąć trzy to dwadzieścia dwa razy w drugim nawiasie pięć minus pięć daje nam zero, jest równe zero. No więc dwadzieścia dwa razy zero to zero, jest równe zero, zatem widzimy, że liczba pięć spełnia nasze równanie. W podpunkcie C po raz pierwszy pojawił się mianownik, w którym znajduje się niewiadoma. Zatem przy wyznaczaniu dziedziny musimy wziąć pod uwagę, że nie możemy dzielić przez zero, zatem x minus trzy musi być różne od zera. Rozwiązujemy to równanie, czyli minus trzy przerzucam na prawą stronę równania, stąd x ma być różny od trzech. Zatem dziedzina to liczby rzeczywiste bez liczby trzy. No i sprawdzamy, dla x równego pięć mamy, w miejsce x wstawiamy piątkę, czyli czwórkę w liczniku przepisuję, a w mianowniku mamy pięć odjąć trzy, równa się, po prawej stronie za x wstawiamy piątkę, minus trzy przepisujemy. Co otrzymujemy? Czwórkę przepisuję, pięć odjąć trzy to jest dwa i z prawej strony równania pięć odjąć trzy mamy dwa. cztery podzielić na dwa to dwa, z prawej strony równania również dwójka, zatem liczba pięć spełnia nasze równanie. Teraz dla x równego jeden mamy. No i znów w miejsce x wstawiam tym razem jedynkę, czyli czwórkę w liczniku przepisuję, w mianowniku jeden minus trzy jest równe i znów jeden minus trzy. Wykonuję odejmowanie, czwórkę przepisujemy, jeden odjąć trzy to minus dwa, jest równe minus dwa po prawej stronie. cztery podzielić na minus dwa to minus dwa, jest równe minus dwa po prawej stronie naszego równania. Stąd wniosek, że liczba jeden spełnia nasze równanie. W kolejnym podpunkcie mamy dwa mianowniki. Tutaj pamiętamy, że przy wyznaczaniu dziedziny nie możemy dzielić przez zero, zatem x plus jeden jest różne od zera i x plus dwa jest różne od zera. No i rozwiązujemy te dwa równania. Jedynkę przerzucam na prawą stronę, stąd x jest różne od minus jeden. I tutaj dwójkę przerzucam na prawą stronę, stąd x jest różne od minus dwa. Zatem dziedzina naszego równania to liczby rzeczywiste bez liczby minus jeden i liczby minus dwa. No i teraz w naszym równaniu za pierwszym razem za x wstawiam minus jedną czwartą, czyli tu, gdzie w mianowniku widzimy x, wstawiam minus jedną czwartą. Co otrzymujemy? No jeden w liczniku przepisuję, minus jedna czwarta plus jeden daje mi trzy czwarte w pierwszym ułamku, jeden w drugim ułamku przepisuję w liczniku, a minus jedna czwarta plus dwa to jeden i trzy czwarte. I to jest równe jeden i jedenaście dwudziestych. Co ja teraz muszę zrobić? No muszę w drugim ułamku liczbę mieszaną zamienić na ułamek niewłaściwy, czyli pierwszy ułamek przepisuję, a w drugim jeden razy cztery to cztery, dodać trzy to siedem, zatem jeden i trzy czwarte to inaczej siedem czwartych. Jest równe jeden i jedenaście dwudziestych.
Teraz muszę pozbyć się głównych kresek ułamkowych. Pamiętamy, że kreska ułamkowa to dzielenie, zatem jak dzielę przez ułamek, to tak naprawdę mnożę przez jego odwrotność. Zatem jedynkę przepisuję, dzielenie zamieniam na mnożenie i odwracam ułamek trzy czwarte, czyli mam cztery trzecie. Plus przepisujemy, jeden przepisuję, dzielenie zamieniam na mnożenie i siedem czwartych odwracam, czyli mam cztery siódme. I to jest równe jeden jedenaście dwudziestych. Wykonuję mnożenie, czyli jeden razy cztery to cztery, czyli w pierwszym mnożeniu mam cztery trzecie. Dodać jeden razy cztery to cztery, więc w drugim mnożeniu to cztery siódme. I to jest równe jeden jedenaście dwudziestych. No i teraz muszę dodać dwa ułamki do siebie. Widzę, że mają różne mianowniki, a żeby dodać te ułamki, muszą mieć takie same mianowniki. A więc sprowadzam je do wspólnego mianownika, którym w tym przypadku będzie liczba dwadzieścia jeden. Pierwszy ułamek rozszerzam przez siedem, drugi ułamek rozszerzam przez trzy. cztery razy siedem to dwadzieścia osiem, trzy razy siedem to dwadzieścia jeden. W drugim ułamku cztery razy trzy to dwanaście, siedem razy trzy to dwadzieścia jeden, jest równe jeden jedenaście dwudziestych. Wykonuję dodawanie, dwadzieścia osiem plus dwanaście to czterdzieści dwudziestych pierwszych, jest równe jeden i jedenaście dwudziestych. Z lewej strony równania wyciągam całe, zatem mam jedną całą, czterdzieści odjąć dwadzieścia jeden daje mi dziewiętnaście dwudziestych pierwszych, jest równe jeden i jedna dwudziesta. No i teraz, żeby porównać te dwa ułamki, znów muszę sprowadzić je do wspólnego mianownika. Tym razem będzie to liczba czterysta dwadzieścia. Pierwszy ułamek rozszerzam przez dwadzieścia, a drugi przez dwadzieścia jeden. Jedną całą przepisujemy, dziewiętnaście razy dwadzieścia to trzysta osiemdziesiąt, a dwadzieścia jeden razy dwadzieścia to czterysta dwadzieścia. Po prawej stronie jedynkę przepisujemy, jedenaście razy dwadzieścia jeden to dwieście trzydzieści jeden, a dwadzieścia razy dwadzieścia jeden to czterysta dwadzieścia. No i teraz już widać, że te ułamki nie są sobie równe, zatem liczba minus jedna czwarta nie spełnia naszego równania. Teraz za x mamy wstawić zero, czyli znowu w naszym równaniu w miejsce x wstawiamy zero i otrzymujemy jeden przez jeden dodać jeden przez dwa, ponieważ zero plus jeden to jeden, a zero plus dwa to dwa. Jest równe jeden jedenaście dwudziestych. jeden podzielić przez jeden to jeden, plus jedna druga przepisujemy, jest równe jeden jedenaście dwudziestych. jeden dodać jeden i jedna druga to jeden i jedna druga, jest równe jeden jedenaście dwudziestych. No i znowu mamy taką sytuację, kiedy mam porównać dwa ułamki. No mogę to zrobić wtedy, kiedy będą miały takie same mianowniki, więc lewą stronę równania sprowadzam do mianownika dwadzieścia, czyli rozszerzam przez dziesięć.
Jeden, jedną całą przepisujemy, jeden razy dziesięć to dziesięć, a dwa razy dziesięć to dwadzieścia. Jest równe jeden jedenaście dwudziestych. No i widzimy, że te ułamki nie są sobie równe, zatem liczba zero nie spełnia naszego równania. No i teraz dla x równego jedna trzecia, czyli w miejsce x wstawiam jedną trzecią. No jak widzimy, w mianowniku wykonuję dodawanie, czyli jedynki w licznikach przepisuję, a w mianowniku mamy jedna trzecia plus jeden, czyli jeden i jedna trzecia, jedna trzecia plus dwa, czyli dwa i jedna trzecia. I to jest równe jeden i jedenaście dwudziestych. Teraz moje liczby mieszane zamieniam na ułamki niewłaściwe, czyli w pierwszym ułamku jeden razy trzy to trzy plus jeden to cztery trzecie, a w drugim ułamku dwa razy trzy to sześć plus jeden siedem trzecich. Jest równe jeden i jedenaście dwudziestych. No i znowu dzielenie zamieniam na mnożenie przez odwrotność, czyli mamy w pierwszym ułamku jeden razy odwracam, czyli trzy czwarte, dodać, jeden przepisuję, razy znów odwracam, czyli mam trzy siódme. Jest równe jeden jedenaście dwudziestych. Wykonuję mnożenie, czyli jeden razy trzy to trzy czwarte, jeden razy trzy to trzy siódme, równa się jeden jedenaście dwudziestych. Wy-, yy, muszę wykonać dodawanie, czyli sprowadzam do wspólnego mianownika. Tym razem będzie to liczba dwadzieścia osiem. Zatem pierwszy ułamek rozszerzam przez siedem, a drugi przez cztery. No i co otrzymujemy? trzy razy siedem to dwadzieścia jeden, cztery razy siedem to dwadzieścia osiem. trzy razy cztery to dwanaście, siedem razy cztery to dwadzieścia osiem. Jest równe jeden jedenaście dwudziestych. Dodajemy ułamki, dwadzieścia jeden plus dwanaście to trzydzieści trzy dwudzieste ósme, jest równe jeden jedenaście dwudziestych. Wyciągam całe, czyli mamy jedną całą, trzydzieści trzy odjąć dwadzieścia osiem da mi pięć, czyli mam pięć dwudziestych ósmych, jest równe jeden jedenaście dwudziestych. No i znowu mam porównać te dwie liczby, zatem sprowadzam je do wspólnego mianownika, który tym ra-, który tym razem będzie liczba sto czterdzieści. dwadzieścia osiem zatem rozszerzam przez pięć, a dwadzieścia przez siedem. Czyli w pierwszym ułamku pięć razy pięć to dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem razy pięć to sto czterdzieści. W drugim ułamku jedenaście razy siedem to siedemdziesiąt siedem, dwadzieścia razy siedem to sto czterdzieści. No i widzimy, że te liczby nie są sobie równe, zatem liczba jedna trzecia nie spełnia tego równania. I w podpunkcie E wyznaczamy dziedzinę, mamy pod pierwiastkiem cztery x, zatem musimy zapewnić, żeby ta liczba była liczbą nie mniejszą od zera, czyli cztery x musi być większe równe od zera. Dzielę obie strony nierówności przez cztery, stąd x jest większy równy od zera. Zatem dziedzina naszego równania to takie x, które należą od przedziału domkniętego od zera do plus nieskończoności. No i sprawdzamy dla x równego jeden. Czyli w miejsce x w naszym równaniu wstawiamy jedynkę. Otrzymuję pierwiastek z cztery razy jeden, a po prawej stronie jeden minus trzy. cztery razy jeden to cztery, równa się, a jeden minus trzy to minus dwa. Pierwiastek z czterech to dwa, równa się minus dwa. No i widzimy, że liczba jeden nie spełnia naszego równania.
I sprawdzamy nasze równanie dla x równego dziewięć, czyli w miejsce x tym razem wstawiam dziewiątkę. Pierwiastek z cztery razy dziewięć jest równe dziewięć minus trzy. cztery razy dziewięć to trzydzieści sześć, więc otrzymujemy pierwiastek z trzydziestu sześciu jest równe dziewięć minus trzy to sześć. Pierwiastek z trzydziestu sześciu to sześć, jest równe sześć. No i tym razem widzimy, że liczba dziewięć spełnia nasze równanie. Podpunkt F. Wyznaczamy dziedzinę, widzimy, że pojawił się pierwiastek, zatem liczba pod pierwiastkiem musi być nie mniejsza od zera, zatem x jest większy równy od zera, czyli dziedzina to x należące od zera domknięte do plus nieskończoności. No i sprawdzamy pierwszą liczbę, x równe zero, czyli tu, gdzie widzimy x, wstawiamy zero. Pierwiastek z zera jest równy zero. No wiemy, że pierwiastek z zera to zero, zatem otrzymaliśmy wniosek taki, że liczba zero spełnia nasze równanie. Teraz dla x równego jeden. W miejsce x wstawiamy jedynki, pierwiastek z jeden to jeden, jest równe jeden, zatem liczba jeden również spełnia nasze równanie. No i dla x równego cztery, w miejsce x wstawiamy czwórkę, otrzymujemy pierwiastek z cztery równa się cztery, pierwiastek z cztery to jest dwa, a dwa nie jest równe cztery, zatem liczba cztery nie spełnia równania pierwiastek z x jest równe x.